Dzień dobry, dziś inna sceneria i podejrzewam, że będę tego troszeczkę żałować. Nie chodzi mi o fruwające włosy, ale o ten szum i dźwięk, który może towarzyszyć podczas tego nagrania, ale po prostu nie mogę się opanować. Jest tak piękna pogoda, świeci słoneczko. Co prawda wiatr jest niezbyt fajny, ale no, słuchajcie, ja już mam dosyć siedzenia w chacie i chciałabym tutaj trochę do Was pogadać o perfumach, których się pozbywam, które, to złe słowo, które zużyłam. Flakoniki, które zostały wyczerpane. Jeśli jesteście zainteresowani, co mi się podobało w tych zapachach, a co nie, to serdecznie zapraszam Was na taką perfumową, denkową opowieść. Lecimy z pierwszym zapachem, który uważam jest odzwierciedleniem tego, co się dzieje z tyłu za mną, czyli wiosny, takiego życia, radości, witalności i ogrodu. Happy Chopard. Pewnie jesteście w szoku, to jest, słuchajcie, woda perfumowana, bo niedawno pokazywałam Wam, że zrobiłam właśnie zakupy i to jest nowość mojej kolekcji, a tutaj już mamy denko. Dlaczego mamy denko? Ponieważ ten zapach jest fenomenalny. Używanie jego to była przyjemność, wręcz zaszczyt. Jest to idealne połączenie świeżej róży, słodyczy, takiej radości, ale w taki elegancki, powabny, trochę romantyczny sposób. Nie zmęczycie się tym zapachem, nie zmęczycie nikogo tym zapachem. Polecam nawet kupić w ciemno. Słuchajcie, no ja jestem nim zachwycona. Kupiłam go w ciemno z poleceń innych youtuberek. Ym, mimo że nie jestem miłośniczką róż, to ta róża bardzo mi się tutaj podoba. Ewidentnie lubię taką różę dosyć świeżą. Mamy też owoce, jest trochę takiej ciepłej bazy, ale mimo wszystko wybija się tutaj taka róża ze słodyczą, ale podana w lekki sposób, jakby z miętą. O, fenomenalny Chopard Happy Extra. Jak widać, już puste opakowanie! Następny zapach, który też niezwykle miło mi się używało i powiedziałabym, że to jest swego rodzaju dupes, dupes do zapachu, który pokazywałam Wam przed chwilą, czyli Calvin Klein Endless Euphoria. Często mówiłam Wam, że mam z tym zapachem taką dosyć dziwną relację, hate or love, i uważam tak nadal, choć ta pora roku, czyli taka wiosna, jest idealną porą na używanie tego zapachu i dlatego go zużyłam, ponieważ miałam go już w swojej kolekcji trzy lata bodajże, a że ta pogoda, ta aura tak sprzyjała, no to po prostu się tym wszystkim psicha, psikałam. Zapach przede wszystkim jest mydlany, świeży, trochę gryzący. Jest tutaj takie soczyste, owocowe, cytrusowe otwarcie.
Ale dominujący kwiat wiśni sprawia, że to idzie w takim kierunku bardzo romantycznym, kwiatowym, kobiecym. Zapach idealny na co dzień. Nie polecałabym go używać na jakieś ważne wyjścia, no bo on z tą trwałością tak trochę nie za bardzo. Owszem, delikatna jakby aura się nade mną unosiła, ale to nie było nic szałowego. I ja ten zapach kupiłam przez pomyłkę, ponieważ myślałam, że kupując Euforię, kupuję Euforię, a jednak się okazało, że to był flanker. Kiedyś po prostu moja wiedza na ten temat była znikoma i dlatego ten zapach tak męczyłam. Męczyłam to jest chyba najlepsze określenie, bo on był długo w mojej kolekcji, tak się to ciągnęło i ciągnęło, ale na szczęście nasza przygoda się kończy. Wiem od Was, że wiele osób uwielbia ten zapach, no a ja jakoś jestem bardziej fanką takich głębszych, cieplejszych, bardziej otulających kompozycji. Ale za taką kwotę w Rossmannie uważam, że jest to fajna propozycja, tylko musicie lubić świeże, mydlane zapachy. Następny zapach, raczej flakonik, może pójdźmy też e, za ciosem, czyli kolejny zapach od Calvina Kleina, Eternity Moment. Hmm, jakby Wam to powiedzieć? Też się cieszę, że się skończył, ponieważ on też był długo w mojej kolekcji i on mnie troszeczkę gryzł przez to, że jest tutaj coś takiego pieprzowego. Ale oprócz tego jest duża nuta szamponu, czystości, takiej mydlaności. Mm, są oczywiście kwiaty, jest owocowe, cytrusowe otwarcie. Troszeczkę ten zapach jest bardziej, wydaje mi się, seksowny, bardziej też trochę jakby formalny. Ja wiem, że formalne i seksowne to są dwie pary kaloszy, ale wiecie, o co mi chodzi, że wydaje mi się, że on jest dla takiej kobiety bardziej pewnej siebie. Tamtej, czy tamten, czyli Endless Euphoria, był bardziej romantyczny, a ten jest bardziej taki wyrafinowany, ostry. O, ostry. Bardziej ostry. Mimo to trwałość w miarę, w miarę okej. Nie powiedziałabym, że ten zapach zostawia jakąś aurę, poświatę, ogon. Raczej po prostu jest blisko skórny. Mimo to za taką kwotę tyle mililitrów jest ok. Dostaniecie go między innymi w Rossmannie. W ogóle rzucam teraz flakoniki na trawę. <laughs> Słuchajcie, zapach z kategorii też kwiatowych, bardziej już formalnych, biznesowych, pudrowych, eleganckich przede wszystkim. Trussardi Eau de Parfum. Trussardi, tak się nazywa. Słuchajcie, Bardzo podobał mi się ten zapach. Używałam go z ogromną, ogromną przyjemnością. Przede wszystkim on jest taki pudrowy, trochę jest w tym wszystkim piżma, takiego otulenia tajemnicy. E, idealny uważam, jeśli szukacie idealnego zapachu do pracy, ale też słuchajcie, zapachu takiego, który Was nie zmęczy, ale będzie miał jakiś pazur w sobie. Zapewne zastanawiacie się, dlaczego go tak szybko zużyłam, bo przecież on się niedawno pojawił w mojej kolekcji. Słuchajcie, no stała się rzecz straszna. E, pewnie no to jest moja wina. Albo go ym, nie zauważyłam i rzuciłam na podłogę razem z torbą, albo Różyczka, czyli moja córeczka, się nim bawiła, ponieważ Róża bawi się moimi perfumami. Jeszcze nie zapeszając, nie nauczyła się nimi psikać, ale myślę, że to niedługo, zanim to się wydarzy. Ale wracając do tego zapachu. Zużyłam go, ponieważ mi tutaj coś się popsuło. Widzicie? No, widzicie. Po prostu mm, ta góra mi pękła, pęknęła, pękła, rozbiła się. I tutaj już mi się wszystko rozmontowało. Więc miałam dwie, dwa, dwa scenariusze do wyboru. Albo udawać, że nic się nie stało, albo po prostu zużyć, mieć piękne wspomnienia i też fajną trwałość zapachu, bo jeśli on by był otwarty, to by po prostu stracił na swoich parametrach, na swojej trwałości, a nie chciałam go przelewać do innych flakoników, do innych dyfuzorów, do innych buteleczek, bo takowych nie miałam. Wie, jak wiecie, ja mieszkam na wsi, zanim mi coś by tutaj przyjechało, zanim ja bym gdzieś przyjechała i y, gdzieś bym pojechała i coś kupiła sobie w stylu um, jakichś buteleczek pustych, to by zajęło to wieki. I stwierdziłam, że po prostu wykorzystam ten zapach. No i się fantastycznie złożyło, bo miałam dużo jakichś okazji ważnych, a ten zapach jest, uważam, piękną propozycją na właśnie takie wiosenne uroczystości. Jest tutaj elegancja, kobiecość, wyrafinowanie, pudrowość. Przede wszystkim pudrowość. Jest przepiękny, prze, przepiękny i słodki, bo jest tu wanilia, ale ta wanilia nie jest taka ulepna, nie jest męcząca. Ekstra. Następny zapach to też róża, ale róża taka bardziej drzewna, otulająca, też słodka, ale bardziej już kobieca. Um, czyli Mon Evidence Yves Rocher. Słuchajcie, ja ten zapach mam dzisiaj na sobie. Jeszcze zostały mi dosłownie jakieś dwa psiki. Bardzo miło mi się używało ten zapach, ale mam wrażenie, że lepsze parametry miał jesienią i zimą niż wiosną, bo ta jego świeżość szybko zanikała i pozostała tylko taka drzewność, otulenie. I to, mam wrażenie, nie do końca gra wiosną na mojej skórze.
I troszeczkę ten zapach był delikatnie, delikatnie zbyt ciężki. Jak gdyby jedyna róża, która idealnie wpasowuje się w moje potrzeby na takową porę roku, to jest Chopard Happy Felicia Roses. A Mon Evidence jest bardziej taki do sweterka, cozy. I dobrze, że się skończył, ponieważ, znaczy skończył, został zużyty, wyczerpany, ponieważ latem nie zniosłabym go. Byłby zbyt otulający. Wiecie, nie chodzi tutaj o to, żeby używać każdego zapachu o każdej porze roku, ale jak gdyby miałam ochotę na coś takiego otulającego, a to otul-, otulenie było idealne na chłodną wiosnę, a nie już na lato. Dobrze, kochani, następny róż, że tak powiem, w zapachach i piękny odpowiednik, zamiennik to Midway Chatler. Leję z tej nazwy, bo to jest, wiecie, dobra podróbka Chanel, ale Chatler Midway Eau de Parfum jest to spora inspiracja My Way Giorgio Armani. Zapach fenomenalny. Ogon, projekcja, yy, rozkwit na skórze. No, powiem Wam, że Midway zrobił robotę i zupełnie inaczej patrzę na różnego rodzaju odpowiedniki, zamienniki, wręcz takie nawet podróbki, no bo jak można nazwać firmę Chatler? Słuchajcie, no to trochę takie żarty, ale mimo wszystko polecam w ciemno. Jeśli lubi-, lubicie My Way, Giorgio Armani, to jest po prostu fenomen. To, to słuchajcie, jest zapach za trzynaście czternaście złotych. Nie zawiedziecie się, naprawdę kupujcie w ciemno. Jedna z Was kupiła z mojego polecenia ten zapach i była bardzo zadowolona. Ja również byłam. Oczywiście znajdziecie tutaj nuty podobne do tych, które są w My Way, mm, ale ten irys jest fenomenalny właśnie na taką porę przejściową z zimy na wiosnę. Następny zapach to słodziak. Słodziak jakich mało i coś, czego nigdy jeszcze nie spotkałam, czyli Go Fruity Zara Weekend zero pięć. Jest to dobra, inspi-, dobra, może złe to określenie, ale spora inspiracja Burberry Her. Według mnie oprócz jabłka jest tutaj jakby truskawka, trochę słodyczy w postaci bitej śmietany, mimo że takowych informacji nie znalazłam, to jest to dla mnie zapach gourmand i zapach, który, wiecie co, pachnie jak deser, taki letni deser, ale niech Was nie zwiedzie to moje określenie le-, letni deser, ponieważ ten zapach wcale nie był lekki, ta słodycz była właśnie taka trochę no, dramatyczna. I to nie była otulająca słodycz w postaci wanilii, tylko bardziej takich, mm, takiego sorbetu z owoców. I ten zapach trochę męczył wiosną nawet, a latem nie wyobrażam sobie go używać. Mimo że to jest Burberry Her, więc jak gdyby wszystko powinno gra-, e, buczeć i grać, to wydaje mi się, że ta taka trochę sztuczność jest bardzo zachęcająca, inna i ciekawa, ale męcząca na lato. Wiosna i jeszcze raz wiosna, choć nie omieszkałabym e, używać tego zapachu również jesienią i zimą, bo on jest w pewien sposób ulepny i otulający. Jakbyście sobie zrobili właśnie taki shake, tak, shake, taki shake. Wiecie co? Trochę takie cukiereczki i shake z McDonalda, ten taki truskawkowy. Tak, i waniliowy, truskawka i wanilia. To jest to. Odkryłam, po prostu eureka oświeciło mnie. Ale zapach piękne parametry posiadał, pachnidło, żeby nie mówić ciągle zapach. Piękne posiadał parametry, pięknie projektował, pięknie utrzymywał się na skórze, na ubraniach, psiknęłam nawet nimi w szafie. Ekstra, nie ma się do czego przyczepić. Inne mogłyby się uczyć. Za taką kwotę, słuchajcie, brać w ciemno nawet, jeśli nie do końca nawet jesteście przekonani. Następny zapach, pachnidło, to już wiecie na pewno, że jest to Avon Incandessence. Ta buteleczka jest po prostu nieomylna. Jest tu coś? Nie, nie ma tu nic. Długo, już długo leży on w szafie zużyty i zapamiętałam go jako niezwykle radosny, promienny zapach, który jest kwiatowy, kobiecy, elegancki, ale zarazem jest też easygoing, idealny na każdą okazję. Kwiatowiec z kategorii niemęczących i kwiatowiec z kategorii podobających się wielu osobom. Jest to hit. Każdy jak myśli Avon, może każdy to nie, większość jak myśli Avon, zapachy, to chyba widzi Incandessence oraz Little Black Dress, ale tych nie zużyłam. Ale Incandessence to jest klasyka. Jest on jak po prostu słońce, ogród, radość, mm, witalność. Jest tu trochę takiej, takich pozytywnych wibracji. On po prostu powoduje uśmiech na mojej buzi. Bardzo mi się podoba. No, szybko go zużyłam, tylko popsuło mi się tutaj to wieczko, zatyczka, atomizer, po prostu ta góra. Musiałam zrobić, słuchajcie, coś takiego. I w ten sposób wylewać na siebie zapach. Ale Proponuję używać ten zapach właśnie taką trochę jesienią, wiosną. Zimą jest zbyt mało wyrazisty, a latem zbyt przytłaczający. Tak mi się wydaje. Mimo wszystko bardzo fajny zapach. I następny zapach z Avon, ale to już jest słodycz. I słuchajcie, wiele z Was, może wiele to nie, przesadzam. Jedna osoba się mnie zapytała, o jakim zapachu mówiłam z Avon, który miał bitą śmietanę. To jest ten. Avon Eve Confidence. Słuchajcie, on jest śliczny, ciepły, otulający, cozy, projektujący, rozwijający się wspaniale na skórze, zostawiający ogon, trochę sensualny, trochę seksowny, ale zarazem dobry na co dzień. Zdecydowanie dla miłośników słodyczy. I to takiej słodyczy, która się nie kusi, nie kłóci, ona po prostu jest słodka. Tu jest, ten zapach jest przede wszystkim słodki. I są jeszcze takie owocki w otwarciu. Bita śmietana, wanilia, coś niebywałego. Są tutaj też kwiaty, ale to wszystko jest tak pięknie zblendowane, że wiecie co? To przypomina mi jakieś ciasto. Jest tu chyba gruszka również, więc to jest takie ciasto z gruszkami i z kruszonką. Świetne, naprawdę świetne. Mówię Wam, kupujcie w ciemno. Coś tu chyba zostało. Ten zapach głównie używała moja mama. I moja mama, jak Wam już mówiłam, ma wspaniałą skórę. Każdy zapach się na niej pięknie rozwija i projektuje. Właśnie jak to się stało, że tutaj jeszcze trochę zostało. Mm, I dzisiaj on też pięknie pachnie. Super. Po prostu super. Kupujcie w ciemno. Naprawdę, jeśli lubicie słodycz, to w ciemno. Tutaj jest sto mililitrów Eau de Parfum. Woda perfumowana. Super. Super, super, super. E, kochani, ostatni zapach e, pełnowymiarowy. Potem będziemy mieć próbki. I jest to zapach idealny na plaży. Idealny, słuchajcie, na lato. Collistar Profumo della Fele-, Fe-, Profumo della Felicita. Aqua Aromatica. Zapach przywodzi na myśl Włochy, Sycylię, pomarańcze, beztroskę, słońce, plażę, taką, wiecie, opalanko, spanko na leżaku, witalność, pozytywne wibracje, szczęście, uśmiech, spełnienie. Ja mogę po prostu napisać poemat na jego temat. Yo, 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 nawet rymuję, ale nie wszystko złoto, co się świeci. Ten zapach ma parametry na mojej skórze żadne. Żadne. Jestem bardzo z tym, tym zawiedziona, ponieważ to był mój po prostu top ulubieniec. On mógłby być zaraz po Sunflowers nawet, Elizabeth Arden.
Moja ciocia Kasia, przyjaciółka mojej mamy, te perfumy używa namiętnie od kilku lat i ona zostawia na sobie, na swojej skórze, znaczy w pokoju, bo na jej skórze ten zapach po prostu jest, wiecie co, jak prysznic. I jakby ona po prostu wyszła spod prysznica w tym zapachu. On na niej jest tak uwodzicielski, tak wyjątkowy, tak wodzący za nos, ale nie męczący, no wprost idealny. Ale na mojej skórze on trwa pięć minut, dziesięć minut. Wypsikałam się nim cała. Cała. Nic. Ubolewam, ponieważ jest to zapach przepiękny, owocowy, cytrusowy. Dominuje pomarańcza, mandarynka, bergamotka. Ale on ma w sobie olejki aromaterapeutyczne i to sprawia, że on jest trochę taki uspokajający, no idealny po prostu do, na plaży, no, do stroju kąpielowego, ale też jeśli chcemy sobie dodać takiego zastrzyku energii, powiewu świeżości. Zużyłam ten zapach po prostu w tydzień. Tak miło mi się go używało, ale niestety nie ma ideałów na tym świecie. Nie ma. I ten zapach na mojej skórze naprawdę miał marne parametry, ale spróbujcie. Pójdźcie do Rossmanna, do Douglasa, zobaczcie, może na waszej skórze on będzie dobrze się układał, bo jeśli będzie się układał, to macie najpiękniejszy zapach swojej kolekcji. On jest niespotykany. On ma w sobie właśnie coś takiego eteryczny. On ma w sobie coś takiego nieuchwytnego, powietrznego w tym wszystkim. Och, cudo, cudeńko, cudeńko. Ale na mojej skórze dramat. Słuchajcie, przechodzimy do próbek i to już będzie szybko. Dior, Miss Dior, Eau de Parfum używałam po raz drugi ich. Jeden, um, jeden, jedną próbkę już zużyłam, na pewno widzieliście, jeśli nie, to zapraszam, odsyłam filmik o recenzji, takiej szczerej recenzji najpopularniejszych zapachów. I że tak powiem, z Miss Dior mam trochę dziwną relację, bo on jest głównie szyprowy, trochę taki vintage, ja nie do końca czuję te klimaty. Niemniej jednak wiosną ten zapach po prostu dostał sto do perfekcji i bardzo miło układał się na skórze. Jesienią, zimą, no nie, no nie. Następnie mam odkrycie, nowość, Angel Elixir Mugler Eau de Parfum, Eau de Parfum. Wiele osób narzeka i stęka na to, jak ten zapach zachowuje się na ich skórze i w ogóle, że jest porażką yy, i no tak naprawdę Jest wstydem, nawet spotkałam się z takimi sformułowaniami, że ten zapach to po prostu wstyd w ogóle wypuszczać było na rynek, ale mi się on podoba. Może dlatego, że ja lubię nawet Pradę Paradox, która dla wielu je, nie jest wysokich lotów. Dla mnie ten zapach jest bardzo fajny, jest taki właśnie jak eliksir. Bardzo taki wczepiający się w skórze, w skórę, pięknie projektujący, roznoszący taką aurę, owocowy, ale też trochę sexy, tajemniczy, zdecydowanie bardziej na jesień, ale wiosną też go super mi się nosiło, bardzo mi się podobał. Następnie klasyk, czyli Coco Mademoiselle Chanel Eau de Parfum. Słuchajcie, no byłam bardzo ciekawa, jak ten zapach będzie się zachowywał na mojej skórze, jak będzie mi się go nosić. Pewnej części ciała nie urwało, jak to u mnie. Ja jestem jednak słodko-owocowa dziewczyna, ale Chanel też miało coś w sobie i co zauważyłam, pięknie wczepił się ten zapach we włosy. Na moich włosach, słuchajcie, on był nawet wyczuwalny na trzeci, czwarty dzień, mimo że używałam już innych zapachów. Naprawdę zrobił na mnie dobre wrażenie, ale czy bym go kupiła? Nie. Nie za taką kwotę, na pewno byłabym zainteresowana zamiennikami, inspiracjami, wariacjami właśnie na temat tego zapachu i też uważam, że jest to zapach idealny na co dzień, bardzo elegancki i też fajny na każdą okazję. Tak naprawdę idealny zawsze, wszędzie i dla każdego. Ale z zakupem zapachu za, słuchajcie, pięćset złotych, no to bym taka była bardziej ostrożna. I zapach, który, słuchajcie, staram się być delikatna, bo wiem, że może komuś ten zapach się podoba, ale dla mnie, o Boże, no bolała mi po nim głowa i musiałam się dosłownie iść umyć. Słuchajcie, rzadko mi się zdarza coś takiego. Chyba to była jedna z dwóch sytuacji w moim życiu, kiedy tak nienawidziłam tego zapachu, tak bardzo mnie męczył, że musiałam się iść umyć. Czyli to jest Avon Far Away Aura E D P. Kwiat, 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 biały kwiat, piżmo męcząca woń, bardzo właśnie otulająca, no projekcja i parametry to tutaj czapki z głów, jak gdyby nie mam nic przeciwko. Ale to, jak on pachniał na mojej skórze i ogólnie jaką zostawiałam taką otoczkę, no i ja się w tym po prostu męczyłam. Dla mnie było to za dużo, ale jeśli potrzebujecie killera, białe kwiaty nie są dla Was żadnym problemem, to słuchajcie, kupujcie.
W przystępnej cenie, bo to Avon, ale no po prostu podkreślam jeszcze raz, te parametry to po prostu było coś niemożliwego. Nie wiem, czy dlatego go tak czułam, bo mi się nie podobał i miałam wrażenie, że on tak mocno projektuje, ale też wiele osób mi powiedziało, wow, za, za, co to jest? A słuchajcie, tu nawet nie było żadnego dyfuzora, tylko sobie tak wyjęłam, posmarowałam skórę i już, i już nie mogłam wytrzymać. Ale wiem, że z serii Far Away jest dużo fajnych e, propozycji, na przykład Beyond dużo osób e, polecało mi, więc nie mówię nie, ale po prostu może nie teraz i może nie w tym wydaniu. Dobrze, kochani, to jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że nie było źle z dźwiękiem, z różnymi szmerami, e, liśćmi i innymi przygodami, e, które dzieją się w naturze, ale mi było niezwykle miło tutaj do Was nagrywać. Mam nadzieję, że niedługo mi wszystko tak urośnie, że nie będzie tutaj się dosłownie nic ruszało i będę mogła nagrywać więcej filmików perfumowych i nie tylko perfumowych. Zapraszam Was do komentarzy, co uważacie o tych flakonikach, które mieliście albo może które chcecie kupić po mojej tutaj recenzji. Jestem niezwykle ciekawa i oczywiście zapraszam Was też do subskrypcji, żebyście zostali ze mną dłużej. Buziaki i życzę Wam wszystkiego, co najlepsze.